Cześć, siemaneczko. Witam Was na kanale Uszate opowieści hodowlane zapasowe. Jak może mogliście sobie zobaczyć, zapasowe oznacza to jakby, że chodzi o to, że usunęli mi kanał, na którym miałem prawie 40 obserwacji. I jakby szkoda. Próbuję go jeszcze odzyskać, ale nie obiecuję. Więc najprawdopodobniej będę nagrywał na tym kanale. Więc zaczynamy od początku. Widzowie. Ja już miałem tam fajnie nagrane, wszystko było zgodnie, fajne filmiki były. Więc przydało się trochę subskrypcji, żeby ten kanał jakby odrodzić, to nie widzowie, szkoda. Wyjdźcie mi się. Więc tu są trzy króliki. Trzy takie, ten srebrny i dwa czarne. Jeden poszedł w zeszłą sobotę na sprzedaż do pana jednego, który zaczyna też hodowlę. Idzie w mieszańce, więc samiec się sprzedał. Widzowie, więc fajnie. Buby małe teraz sobie tutaj, o, robią. Trzy są. Pokażę wam, jak one wyglądają. Tak o, myślę, że jak na 4 miesiące fajne. Ale jak ktoś to obejrzy, to niech chociaż napisze komentarz, jakieś subskrypcję napisze. Więc no. Misiu. Tak to wygląda. Jedną czarną samicę sobie zostawię, bo będziemy w przyszłości ją kryć. Będzie delikatnie potem odmłodzone statko. Więc tak to wygląda. Tutaj jest nasza samiczka. Ona ma welinkę właśnie. Więc tak to wygląda, widzowie. U niej. Wiem, że białe jest ciul. Muszę właśnie gnój za niedługo walić. <sighs> Więc tak to się prezentuje u niej. Chodź, chodź. No, więc sierść z niej leci. Wyczesałem ją wczoraj, ale kurde. O. To widzę, że i tak jeszcze leci. Z tyłu, bo z przodu już tak widzę, że unormowało się, tylko z tyłu jeszcze jest takie potargane. Co nie, samica? O, widzę, że już wszystko, co miała szare, to ma czarne. Więc ona ma rok, będzie miała, jest po tym właśnie wykocie tutaj. Te młode wykociła. Tak to wygląda.
Tak o, bo ona tutaj ma, widzę, że siana muszę dać. To myślę, że im wystarczy. Marchew jej damy, żeby sobie obskrobała. Poczekajcie, widzowie. Chwila. Momento. Tu mam ogółem siana i trochę słomy i marchewkę dla naszej Buni sobie. Co ty na to? Sugerujesz czy nie? No oczywiście. Pyk i poszła. Odkładamy na boczek pierw. I damy młodym taką marchewę, życie. Takie będą miały jadły. Chodźcie tutaj. Nie chcesz? Może? O. Masz tam z tyłu. Rzuciłem je tam z tyłu. Ech, tutaj. Tam jest marchew i se skrobią. Dostały nóżem. Kurde. One lubią marchew. Niech se tak w spokoju wcinają. Więc git. Witam po przerwie, tylko chwilę musiałem ogarnąć tutaj. Jakby. Więc muszę gnój walić jutro albo dziś. No, więc według mnie jak jest trzy króliki, to jest o wiele mniej gnoju niż były cztery. No, a jakby ktoś chciał fajny sobie pomysł, to tak wyglądają paśniki. Tu jest drut i tak to jest nawinięte. No, nie wiem. Może ktoś kojarzy, jak ja miałem jeszcze olbrzyma belgijskiego, który mi właśnie padł na koniec lata mi padł, w końcówkę, bo on miał z nimi właśnie potomstwo. Ona miała, więc tak to wygląda. Na tamtym kanale Uszate Opowieści Hodowlane miałem całą klatkę nową, jak ja robiłem. Jakie plany. W ogóle wszystko było od młodych, jak one były młode, wyglądało. Wszystko w ogóle było inaczej niż teraz. Więc jakby było fajnie, jakbyście sobie zaobserwowali, łapeczkę w górę, jakiś komentarz na pocieszenie i będzie git. Tak se wcinają. Bunia też sobie je, jak widać. Też sobie zajada.
Tako. Bunia to jest królicek fajny. Co nie, Bunia? Dobra, idziemy się przejść do innej klateczki. Widzowie. Patrzcie tego rudzielca. Poczekajcie, musiałem tak wygnać tego szczurka. Więc poleciał. My sobie idziemy do klateczki nowej. Jakby, no, innej jakby. Dobra. Tadam! Ten królik jest od Spinelli. Hodowca królików. Pozdrawiam. Co nie, misio? Idź na bok. Ja go kupiłem w 4 miesiące, jak miał w lipcu. Więc będzie miał 7, myślę. Ale jest nabity. I tu jest samica nasza. Już nie. Też jest srokacz. Idź. No tak to wygląda. Przyniesiemy, widzowie, marchew za niedługo. Kurde, muszę wylać im wodę. Jeszcze w garnku mam, muszę wszystko tutaj dorobić. Więc no, przyniesiemy marchew, co nie? A zarazem młodym wsypiemy paszy. Owies z granulatem. Więc no, tak o, to za chwilę wsypiemy, poczekajcie chwilę. Dobra, wsypujemy, bo muszę chwilę coś załatwić. Wsypaliśmy. Trochę za dużo, ale tak oto wygląda. Nie, łapa. No ogółem ja mieszkam na wiosce. Tu resztkę wsypiemy. Więc tu masz. Więc no. Weźmiemy jakąś marchew do tamtych. Kurde. Weźmy tą. I weźmy to. Będą dwie takie. Do tamtych. Więc idziemy.
Już bynajmniej jestem. Jesteśmy. Trzymaj. No bierz. Masz. No idź tym. Co ty szukasz? Masz tam. Poczekajcie, jeszcze podejdę po chwilę, za chwilę. Po wodę. Muszę, znaczy te, do jedzenia muszę im dać. Łopateczka. Fajnie się nagrywało na tamtym kanale. Niestety coś się stało. Nie.